Witam Państwa. Otwieram 54. zwyczajną sesję Rady Miejskiej w Kisielicach. Proszę o uwagę przede wszystkim. Witam Pana Burmistrza, witam Panią Skarbnik, witam kierowników i dyrektorów jednostek organizacyjnych gminy, witam radnych, oczywiście witam sołtysów, a także witam Panią Karolinę i Pana Krystiana. I proszę bardzo, a stwierdzam oczywiście kworum. Na sali jest 14 radnych, tylu też podpisało dzisiejszą listę dzisiejszej sesji. I przechodzimy do punktu drugiego dzisiejszej sesji. Sprawozdanie burmistrza z działalności międzysesyjnej. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Witam Państwa bardzo serdecznie, Państwa radnych, Państwa sołtysów i wszystkich, którzy obserwują nas za pomocą środków masowego przekazu. Szanowni Państwo, dziś, jak mówiłem radnym podczas komisji, jest nieobecna pani sekretarz, która jest na zwolnieniu lekarskim, i pani wiceburmistrz, która jeszcze jest na urlopie. Stąd taki troszeczkę okrojony skład. Sprawozdanie ze swojego referatu rozpocznie pani skarbnik. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witam Państwa. Sprawozdanie międzysesyjne z referatu finansów. Sporządzenie sprawozdań budżetowych za lipiec 2023 rok. Od dnia 1 sierpnia trwają przyjmowanie wniosków o zwrot podatku akcyzowego zawartego w cenie oleju napędowego wykorzystywanego do produkcji rolnej na rok 2023. Do tej pory złożono 186 wniosków. Sporządzenie informacji dotyczącej oceny wpływu zmian w systemie podatkowym, a także finansowania m.in. zadań oświatowych i zadań zleconych z zakresu administracji rządowej na kondycję finansową polskich samorządów za lata 2018-2023 oraz przesłanie do Najwyższej Izby Kontroli. Kolejnym punktem było przygotowanie uchwał dotyczących zmian w budżecie gminy Kisielice na rok 2023 oraz przygotowanie również wieloletniej prognozy finansowej gminy Kisielice na lata 2023-2034. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Referat społeczno-administracyjny, Biuro Rady oraz stanowisko sekretarza gminy. W ramach treningu i ćwiczeń dotyczących systemów alarmowania celem jednoczesnego upamiętnienia 79. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego 1 sierpnia o godzinie 17 został nadany akustyczny sygnał alarmowy Syrena przez jedną minutę. Przygotowanie zarządzenia w sprawie regulaminu konkursu na najładniejszy wieniec dożynkowy w gminie Kisielice. Przygotowanie zarządzenia w sprawie powołania komisji konkursowej do rozstrzygnięcia konkursu na najładniejszy wieniec dożynkowy. Konkurs odbędzie się podczas dożynek gminnych tutaj u nas w naszej gminie 10 Września. Ponadto przygotowanie uchwały na dzisiejszą sesję w sprawie zasięgnięcia od komendanta wojewódzkiego Policji informacji o kandydatach na ławników. Przygotowanie dzisiejszego posiedzenia Rady Miejskiej w Kisielicach oraz Komisji Rady. Zgodnie z zarządzeniem burmistrza konsultacjom został poddany projekt uchwały w sprawie rocznego programu współpracy gminy Kisielice z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami realizującymi zadania publiczne w sferze pożytku publicznego na rok 2024. Projekt uchwały oraz formularze do zgłaszania uwag i wniosków znajdują się w Biuletynie Informacji Publicznej w zakładce Stowarzyszenia i Konsultacje i są również dostępne bezpośrednio u nas w urzędzie w pokoju numer 4 w Biurze Rady. Konsultacje przeprowadzane są od 21 sierpnia do 18 września. Wybory do Sejmu i Senatu. Szanowni Państwo, zgodnie z postanowieniem prezydenta Polski na 15 października zostały wyznaczone wybory do Sejmu i Senatu. Dołączony do postanowienia kalendarz wyborczy określa szereg czynności wyborczych, które musimy przeprowadzić. W związku z tym przygotowanie i przeprowadzenie wyborów w naszej gminie jest teraz zadaniem priorytetowym dla referatu społeczno-administracyjnego, dla Biura Rady oraz dla stanowiska sekretarza gminy. Zgodnie z postanowieniem komisarza wyborczego w Elblągu nasza gmina została podzielona na 10 obwodów głosowania. W porównaniu do poprzedniego podziału mamy 3 nowe obwody. Obwód numer 8 Ogrodzieniec i Wola, obwód numer 9 Biskupiczki i Butowo i obwód numer 10 Trupel. W związku z tym w najbliższych wyborach będzie 10 siedzib obwodowych komisji wyborczych. Do 15 września, zgodnie z kalendarzem wyborczym, podamy do publicznej wiadomości informacje o numerach i granicach obwodu oraz o siedzibach obwodowych komisji wyborczych, w tym o lokalach przystosowanych do potrzeb osób niepełnosprawnych. Dziękuję.
Proszę.
Szanowni Państwo, tutaj jedna uwaga. W związku z Państwa sugestią dotyczącą tego, jakie będą nagrody za najpiękniejszy wieniec, wzięliśmy to pod uwagę i te kwoty, bo to mówimy o pieniądzach, wzrosły. Może Pani Hania powie, o jakich tutaj pieniądzach mówimy.
Tak, za pierwsze miejsce jest kwota 2000, za drugie miejsce 1500 i za trzecie 1000.
Nie.
500 zł, tak, za udział, tak. Tak. Mhm.
Nie.
Mhm. Tak, nie wzięłam to sobie. Mhm. Tak, tak. Mhm.
Dzień dobry, sprawozdanie z działalności. Sprawozdanie z działalności referatu. Sprawozdanie z działalności referatu. Dzień dobry. Sprawozdanie z działalności referatu rozwoju gminy. Zadanie inwestycyjne. Budowa sali sportowej przy szkole podstawowej w Łęgowie. Wymurowano ściany zewnętrzne, wykonano izolację podziemną fundamentów oraz przyłącze wodno-kanalizacyjne. Zadanie modernizacja oczyszczalni ścieków w Kisielicach wraz z wykonaniem dokumentacji technicznej. Zgodnie z harmonogramem trwają prace projektowe. Remont i przebudowa budynków zespołu szkół w Kisielicach wraz z zagospodarowaniem terenu. Na najbliższy piątek zaplanowano prace inwentaryzacyjno-odbiorowe. Budowa świetlicy w Krzywce. Wymurowano ściany zewnętrzne, wylano wieniec oraz słupy. Trwają prace wodno-kanalizacyjne. Przebudowa ulicy Cmentarnej, etap czwarty. Prace prowadzone są zgodnie z harmonogramem, trwa układanie kostki brukowej. Zadanie pod nazwą Przebudowa, modernizacja drogi gminnej dojazdowej do gruntów rolnych oraz siedlisk i gospodarstw rolnych w miejscowości Płachty Wielkiej, etap trzeci, zakończono i odebrano pracę. Zadanie przebudowa drogi gminnej w miejscowości Jędrychowo. W ogłoszonym postępowaniu przetargowym wpłynęły trzy oferty. Najtańsza oferta firmy Sun Green, spółka jawna Radosław Król oraz Paweł Król, Mikołajki Pomorskie. Cena oferty brutto to 462 131 091 groszy. Oprócz tej oferty wpłynęły jeszcze dwie, kolejno na kwoty 526 649 zł i 10 groszy oraz na kwotę 583 863 zł 75 groszy. Zadanie pod nazwą Linarium i rozbudowa placu zabaw przy świetlicy wiejskiej w Łęgowie w ramach budżetu obywatelskiego. Wykonano zbiornik bezodpływowy oraz przygotowano podłoże pod przyszłą konstrukcję linarium. Z Urzędem Marszałkowskim w Olsztynie została podpisana umowa o dofinansowanie zadania przebudowa ulicy Cmentarnej etap piąty. Wartość dotacji to 95 443 zł. Środki zostały pozyskane w ramach naboru wniosków przeprowadzonego przez lokalną grupę działania Stowarzyszenie Łączy Nas Kanał Elbląski. Trwa postępowanie przetargowe na świadczenie usług odbioru, zagospodarowania i transportu odpadów komunalnych z nieruchomości położonych na obszarze gminy Kisielice. Termin składania ofert upływa w dniu jutrzejszym. Zadanie budowa świetlicy wiejskiej w miejscowości Wola, opracowanie dokumentacji projektowej, rozpoczęły się prace projektowe, poprzedzone konsultacjami z mieszkańcami i z panią sołtys. Pracowała także komisja do szacowania strat związanych z suszą rolno-leśną. Dziękuję.
Jeśli mogę, tak? Proszę.
Szanowni Państwo, oczywiście za chwilę przewodniczący zada Państwu pytanie odnośnie tego, czy macie pytania do sprawozdania. Ja jeszcze tylko chciałbym w tym momencie dodać, że pani Hanna Zaleska jest obciążona ogromną pracą w urzędzie, za którą chciałem serdecznie podziękować. W związku z nieobecnością długotrwałą pani sekretarz zajmuje się biurem rady, przeprowadza kwestie związane z przygotowaniem sesji. Wszystko odbywa się wzorowo. Jeśli chodzi o przygotowanie wyborów, jest to bardzo duże logistyczne wyzwanie. Pani Hania również te tematy prowadzi. Oczywiście warto nadmienić, że pani sekretarz pojawia się w urzędzie i służy radą i wieloletnim doświadczeniem. Także to też warto nadmienić. No i do tego jeszcze referat społeczno-administracyjny, co bardzo ważne. Dziękuję wszystkim pracownikom oczywiście, ale pani Hanna w tej chwili jest obciążona wieloma zadaniami, które realizuje wzorowo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu trzeciego dzisiejszej sesji. Podjęcie uchwał w sprawie. W dniu dzisiejszym odbyło się wspólne posiedzenie Komisji Stałych, na którym zostały omówione wszystkie projekty uchwał i pozytywnie zaopiniowane przez komisję. W takim razie przechodzimy do pierwszego projektu uchwały dokonania zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Kisielice na lata 2023-2034. Zarządzam głosowanie nad danym projektem uchwały. Proszę, głosujemy. Kto jest za, kto się wstrzymuje, kto jest przeciwny. Pani Wioleta Szalkowska. Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Miejska w Kisielicach jednogłośnie podjęła uchwałę dokonania zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Kisielice na lata 2023-2034. Drugi projekt uchwały dokonania zmian w budżecie gminy Kisielice na rok 2023. Zarządzam głosowanie nad danym projektem. Proszę o oznaczenie swojej odpowiedzi, kto jest za, kto się wstrzymuje, kto jest przeciwny.
Spokojnie. Proszę o chwilę cierpliwości, mamy problemy w systemie. W związku z tym, że nie możemy w tym momencie przeprowadzić głosowania, zarządzam 5-minutową przerwę.